Moi drodzy, to co widzicie za mną, czyli widok tych małych, uroczych, ale profesjonalnych pomocników, to jest widok, który będzie się coraz częściej pojawiał w moim towarzystwie. Otóż, trochę Wam tam wcześniej zdradzałam, ale powstaje nowy format naszego programu Remont na 5+ Kids. I właśnie dzieci w tym programie będą grały główną rolę. To z nimi będziemy tworzyć piękne inwestycje, będziemy remontować ich prywatne pokoje, ale również różne takie pokoje, które służą do zabawy, do nauki i tak dalej, i tak dalej w różnych inwestycjach i instytucjach. Więc zapraszam, stay tuned, zaglądajcie na profil Remont na 5+ Kids, żeby wiedzieć i żeby być na bieżąco. Będziemy tam Wam zdradzać progres tworzenia, cześć, naszego programu. No cóż, ja jestem podekscytowana, bo kocham dzieci i nie mogę się doczekać. Mua. Zabieram swoje mini rękawiczki, swój mini pędzelek i idę pracować. <laughs>